Jeszcze kilkanaście lat temu to było tak. Dzisiaj jest tak. Zaczęło się od mostka, wyżej, ponad wsią, bo tam wody mniej. Żeby było taniej, mostek musiał być krótszy, więc potoczkowi nie pozwolono się szerzej rozlewać. Mostek przyspieszył przepływ wody. Już tu, na samej górze, na samiutkim początku, początku zlewni, mniej wody zostawało w glebie, krzakach, zaroślach, znacznie więcej spływało. W wielu jarach zamiast mostka wystarczyła rura pod drogą, bo woda i tak płynie tu tylko od czasu do czasu. Tak się zresztą tylko wydawało, bo woda sobie radzi. Płynie jej więcej, szybciej i wypłukuje takie urządzenie razem z drogą. Ale jak już to wszystko popłynie, to rwie. Jak rwie, to mocniej i szybciej. Wypłukuje pod mostkiem dno. Korytko zwężono, więc woda płynie nim szybciej, a dno jest coraz niżej. Pięknie podpłukuje także brzegi. Brzegi się osuwają. Wynosi glebę. To ta beżowa maź w potoku. Z potoczku zrobiła się rzeczka. By brzegów nie wypłukiwało, to tu, to tam wyrżnięto drzewa, a w ich miejsce, do dziś zresztą, układa się kamyczki opakowane drucianą siatką. Te zaś rozsypują się przy każdym większym wezbraniu. Podłoże woda wypłukuje jeszcze lepiej i jeszcze szybciej. Nie pomogło. Koszyczki z drutu zastępowano więc głazami. Woda płynęła wartko, pięknie. Tak wartko, że przy wezbraniach głazy płynęły nurtem. Jak woda płynąc z góry nabiera energii i masy, to takie głazy po kilkaset kilogramów uczą się pływać.
Potok się pogłębiał. Nie pomogło. Ale to już niżej, bo korytko stało się korytem. Głazy nie pomogły, to zabetonowano. Również nie na długo. Bo woda pogłębiła koryto, poziom dna znowu się obniżył. Wypłukiwała kolejne dziury pod betonowymi fortyfikacjami. Przy wezbraniach woda spływa już szybciej, głośniej, straszniej. Dla filmowców i dziennikarzy coraz atrakcyjniej. Przeważnie dla filmowców. Koryto z czasem musiało się więc jeszcze bardziej rozkorycić od brzegu do brzegu. I co wezbranie, to od nowa. I co wezbranie, to dno się obniża, co wcale nie oznacza, że jest głębiej. Ale skarpy z brzegów osuwają się coraz bardziej widowiskowo. Rzeka się wcina w krajobraz. Woda, choćby nie wiem co, pod górę płynąć nie chce, a poziom się obniżył. Niekiedy znacznie. Więc wszystkie zagłębienia, dołki, miejsca po stawach, rozlewiskach, młynarkach, poldery, które kiedyś były lekko powyżej nurtu i jeszcze niedawno po deszczach wchłaniały znaczne ilości wpływającej tu wody, znalazły się kilka metrów powyżej i raczej nie przyhamują fali powodziowej. Szanse na rozwój okolicy, na poprawę klimatu, na zagospodarowanie przestrzeni spłynęły wraz z deszczówką. Dla właścicieli działek to wiadomość dobra, bo niegdyś zalewane zakrzaczenia można już sprzedać albo zabudować i zmiana staje się nieodwracalna, póki woda tego sama nie uporządkuje. Niekiedy udaje się zapobiec nieszczęściu, przepuszczając żywioł betonowym korytem do niżej położonego osiedla. Korupcja, niekiedy głupota urzędników wydających zezwolenia na budowę sprzyja takiemu następstwu zdarzeń.
Niewiele wody ma się gdzie zatrzymać, jeszcze mniej ma szansę odparować lub wsiąknąć. Płynie coraz więcej, woda wypłukuje dno, coraz bardziej. Chyba że jeszcze wypłucze i zwali kilka drzew. I wówczas uporządkuje cały obszar wedle własnych zasad. Zaleje osiedla mieszkaniowe, nie zważając na powydawane zezwolenia budowlane. Do obsługi pół wieku temu mówiono ujarzmienia. Woda czym niżej, tym wymaga coraz odporniejszego betonu, coraz kosztowniejszej technologii, coraz bardziej wykształconych hydrotechników, by nie używać słowa lepiej. Czym woda bardziej się oddala od gór, tym zniszczenia większe i tym dno się układa coraz niżej. Coraz jej mniej zostaje na miejscu i wcale nie robi się głębiej. Dno coraz niżej. Jeśli w rzece woda płynie coraz niżej, to poziom wody w studniach, na polach i w lasach też jest coraz niższy. I dlatego to właśnie z powodu zabezpieczania się przed powodzią mamy suszę, bo to jest system naczyń połączonych. Szkoła podstawowa. A na nizinach podczas powodzi, szczególnie podczas suszy, o sukcesy coraz trudniej, bo miejsce do osiągania sukcesów pominięto. Zostało wyżej, w górach. Z tej to właśnie przyczyny pogłębianie rzek, mrzonki o barkostradach mogą co najwyżej przekształcić w step całe obszary i zepsuć klimat. I tak już ledwo dyszący. A u mnie w górach takich potoczków rozpływających się w dołkach, rowach, młakach od groma i trochę. Niekiedy na zboczach co kilkadziesiąt metrów. A one się łączą, rowki stają się rowami, rowy korytkami, korytka korytami i w końcu rzeką.
Jak się potoki stają rzeką, a potem większą rzeką, to już jest zbyt późno, by cokolwiek poprawić. Na nizinach do powodzi już więc można się tylko przyzwyczaić. Albo czekać, aż rząd walnie sobie kolejną, najogromniejszą zaporę, niżej i wyżej także, jeszcze potężniejszą, bo to jest P R i oddmuchanie sukcesu z udziałem prezydenta, a niekiedy nawet premiera. Przy malutkich przegrodach na małych potokach nie da się zrobić takiego szumu. Zakończenie projektu to wizyta kontrolera biegłego w księgach rachunkowych, wkurzonego, że mu każą łazić po krzakach, i spisane uwagi budzące strach. Więc lepiej tam na dole i przy fanfarach niż w górach. Kilkanaście razy taniej w strachu i stresie. I bez sensu. I jeszcze raz od początku. I jeszcze raz. I jeszcze raz. A koszty za każdym razem obfitsze. I jeszcze jedno. Bo jakby coś, żeby nie było na mnie. I bez urazy dla osiągnięć technologii high. Ratunkiem przed zmianami klimatycznymi może być przede wszystkim retencja wody. Przede wszystkim w górach, przede wszystkim w krzakach, krzaczkach, mgłach, torfowiskach. To mogą być tylko mini rozwiązania, miejscowe, dopasowane do lokalnych możliwości i wymagań terenowych, stosowane w masowej skali. Zabetonowane magazyny wody są najgorszym na to sposobem, również w górach.